Ależ będzie się działo. Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Komentować dla Państwa mecz mają przyjemność Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Lanús rozegra mecz z Belgrano de Cordoba.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
A w takim składzie zagra Belgrano de Cordoba. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Rusza więc pierwsza połowa. De La Vega. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Uwaga, ma szansę! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Rojas. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Bez problemu odbierają piłkę. Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Rojas. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Szansa! Będzie remis! Odbiera czysto w polu karnym. Fernandez. Diaz. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Rojas. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Co wyjdzie z tego podania? Mogą wyrównać stan meczu. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę emocjonujące spotkanie. Mecz ze swoją historią.
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka, tu po prostu musiała być bramka.
I mamy remis. jeden do jednego. Diaz. Orozco. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
Bomba w górę! Gramy! Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Uwaga, ma szansę! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Ro- Piłka znów w grze. Przed nami kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. De La Vega.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Szansa! Czy przełamie impas? Tak! Piłka w siatce! Znowu prowadzą!
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Rojas. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ostatnie pół... No nie, nie. Takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Sędzia uznała, że było to przewinienie na kartkę.
I jak najbardziej słusznie.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Nie daje sobie odebrać piłki. Może coś być z tego podania. Postanowił strzelać. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. No niepewna interwencja. Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Mogą teraz ruszyć z kontrą. Dobrze się tu teraz zastawia. A teraz będzie dobra okazja. Oddali piłkę rywalom.
Caceres. Do końca meczu pozostało już niewiele i widać, że oni najchętniej już by to spotkanie zakończyli. Prowadzą i wymieniają podania na własnej połowie, czekając na końcowy gwizdek. Stuprocentowa okazja! Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
Mamy więc trzy do jednego. Do końca zostało już tylko pięć minut. Sędzia widziała przewinienie, ale pozwala grać dalej. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Notuje dzisiaj naprawdę udany występ. Z przyjemnością się to oglądało.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję. Ma wszelkie prawo się cieszyć.
Bomba w górę! Gramy! Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Uwaga, ma szansę! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę emocjonująco. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Szansa, czy przełamie impas? Tak, piłka w siatce. Znowu prowadzą. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Stuprocentowa okazja! Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle już na dwa trafienia.